Witajcie moi drodzy. Z tej strony wasz Justyna Hopińska. I zapraszam was na piętnasty odcinek pytań i odpowiedzi. A więc, żeby nie przedłużać, zaczynajmy to pytanie i odpowiedzi. Więc, to dzieła z tym odcinkiem. Bruno Space pyta, pierwszy Kazimierz Dolny czy Puławy? Drugi, chcesz kiedyś wpaść do Sanoka? Trzeci, lubisz mnie? Czwarty pytanie do Mateusza, kiedy pojedziesz na Sri Lankę? Piąty, gdzie jedziesz na ferie? Szósty, lubisz szkołę czy dom? Siódme, jak z Kasią spędzasz czas? Ósmy, lubisz kwiaty? Dziewiąty, kiedy było Powstanie Warszawskie? Dziesiąty, uczyłaś się na biologii o układzie pokarmowym? Pierwszy Kazimierz Dolny. Drugi absolutnie, że nie. Trzeci tak lubię. Czwarty pytanie do Mateusza. Mateusz. Mam pytanie. Kiedy pojedziesz na Sri Lankę?
Pojedzie na Sri Lankę. Dziękuję, Justyna Hopińska.
Nie ma sprawy. Piąty jedzie do Białegostoku. Szósty lubię szkołę. Siódmy Kasia robią bałwana. Ósmy oczywiście, że tak. Dziewiąty pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego łącznik drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Dziesiąty uczyłam biologii o układzie pokarmowym. To już jest koniec piętnastego odcinka pytań i odpowiedzi. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli macie więcej pytań do mnie, proszę zadajcie je w komentarzach. Do jedenastego stycznia macie czas. Już się z wami żegnam, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.